Godzinę on robi się coraz bardziej właśnie waniliowy, benzoesowy, tonkowy i ten benzoes sprawia, że ten zapach, on się po prostu tak rozpływa na skórze. On jest taki, naprawdę, on jest takim ciepłym kokonem, gęsto nas otaczającym. Także można tutaj stracić głowę dla tego zapachu, bo on jest rzeczywiście takim gorącym, upojnym kokonem i kobieta, która go przywdzieje, na pewno nie przejdzie niezauważona. Zresztą ten zapach podoba się mężczyznom i ogólnie jest bardzo dobry, dobrze wyczuwalny. Wyróżnia się tą swoją ciepłotą, tą swoją też taką, powiedzmy, on jest taki lekko prowokacyjny. No i tak, ponieważ muszę przyporządkować jakiemuś kolorowi włosów, no to niech już będzie, że to będzie zapach dla brunetek, ponieważ brunetki, jeśli mówimy o stereotypach, no to są kobiety, w przeciwieństwie do blondynek, to mają być kobiety wyzywające,